Przyszedłem zapytać o Roberta. Nie chcecie widzieć. Możecie nas zostawić na pięć minut? Jak się czujesz? Źle. Po miksturze, którą nam dałaś, nie powinienem cię ratować. Pomyliliście składniki. To wasza wina. Nie wracajmy do tego. Jest dokładnie dwunasta dwie. Chciałem ci coś dać. Wszystkiego najlepszego. Korzystając z okazji, chcę powiedzieć, że będę szczęśliwy, jeśli dzisiaj ze mną zatańczysz. Samyś hita.